Ale z tego miejsca chcę też podziękować bardzo gorąco i przekazać informację o wsparciu konkretnym finansowym dla części naszego personelu, czasami nazywanego słusznie czy niesłusznie niemedycznym. Dla naszych wspaniałych pań, bo to zwykle panie są, salowych, dla panów, bo to zwykle panowie są, noszowych, dla kierowców karetek, dla pracowników transportu medycznego i wszyscy ci, którzy przepracowanych mają co najmniej dwadzieścia jeden dni w tym obszarze covidowym, to postanowiliśmy też przekazać jednorazowy dodatek, jednorazową wypłatę pięciu tysięcy złotych. Niech to będzie pewne dodatkowe wsparcie i takie, taki ukłon też w stronę tych, tej bardzo ważnej części personelu niemedycznego.